Budynek P G E Giganty Mocy zmienia się z dnia na dzień. Z zewnątrz wygląda już, jakby budowa była na ukończeniu. Trwają prace wykończeniowe wewnątrz budynku. Układane są płytki w holach, montowane są windy, instalacje elektryczne i sanitarne. Trwają również prace związane z zagospodarowaniem terenu. Postęp tych prac ostatnio podziwiał marszałek województwa łódzkiego Witold Stępień.
Robi wrażenie, widać, że budowa w toku, zaskakuje to, że rok temu ruszyła tak naprawdę i są już takie rezultaty. A przyszły rok, kwiecień, jak słyszę otwarcie, myślę, że spróbuję jeszcze tutaj zajrzeć, jak się zacznie pojawiać to wyposażenie sal, bo, bo to ciekawe, jak będzie wyglądało, jaka będzie ta technika skomplikowana tutaj prezentowana. No, mam nadzieję, że to miejsce będzie żyło, przyciągało, a będzie ciekawe, atrakcyjne z tego, co słyszę, jak wygląda zamierzenie, to, to tak będzie, będzie się miał Bełchatów czym chwalić. Giganty Mocy, ta nazwa, marka, renoma Bełchatowa, kopalni, elektrowni i tego miejsca, które ma zaciekawić i pokazać historię, tą prehistorię właściwie tej ziemi, no to będzie wymagała tego, aby być i obejrzeć.
W tej chwili to, co jest placem budowy, niebawem będzie składało się z trzech elementów, którymi będą sala widowiskowo-teatralna, pełnowymiarowa scena teatralna z garderobami, zapleczem scenicznym i widownią na około pięćset miejsc, ekspozycja Giganty Mocy, nowoczesna, zlokalizowana na trzech kondygnacjach budynku, interaktywna ekspozycja przedstawiająca eksploatację złóż węgla brunatnego oraz jego przeistoczenie w energię elektryczną, pracownie Amatorskiego Ruchu Artystycznego, posiadające odpowiednie zaplecze, pracownie plastyczne, modelarskie, muzyczne, sala prób tanecznych, umożliwiające rozwijanie swoich zainteresowań wszystkim użytkownikom.
Marszałek chciał zobaczyć, jak środki, które desygnował w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego, są w Bełchatowie wykorzystywane, a tutaj na tym obiekcie ekspozycji Giganty Mocy i sali koncertowej środki finansowe pochodzące od marszałka, około dziesięć milionów jest zaangażowanych. Obiekt jest już właściwie gotowy, jego kubatura, więc trwają prace już teraz wewnątrz. Będziemy mieli do czynienia z coraz intensywniejszymi pracami związanymi z ekspozycją i salą koncertową. Mam nadzieję, że przyszłoroczny miesiąc kwiecień, maj będzie momentem, kiedy my, bełchatowianie, będziemy mogli tu do środka wejść i mam nadzieję, że zostaniemy pozytywnie zaskoczeni.
Obiekt zostanie oddany do użytku w kwietniu przyszłego roku.